Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam taką pyszną przystawkę z cukinii. Jest to coś innego z cukinii, coś bardzo prostego do zrobienia, bardzo pysznego i zdrowego. Jest to troszeczkę placki z cukinii, trochę naleśniki takie z cukinii, przekładane jogurtowym sosem, z serem, z pomidorami i z pietruszką zieloną. Przystaweczka jest bardzo pyszna, więc zapraszam do przygotowania i polecam. Tutaj mam trzy średniej wielkości cukinie. Cukinię umyłam i wycinam końcówki. Teraz ścieram cukinię na grubych oczkach. Jeżeli cukinia jest stara, to trzeba ją oczyścić od skórki i oczyścić od pestek, a jeżeli nie, to ścieramy tak jak jest. Startą cukinię przekładam na sitko, a na dole jest miska. I teraz zostawiam cukinię na piętnaście minut, żeby puściła sok. Soku puściła mało, więc dociskam jeszcze troszeczkę cukinię. I już teraz widzę, że dużo więcej tego soku. Ten sok wylewam, a resztę cukinii przekładam do miski. Do cukinii dodaję jajka, dodaję łyżeczkę soli i płaską łyżeczkę pieprzu i wszystko mieszam. Teraz dodaję mąkę i też wszystko mieszam. Wszystkie składniki oraz proporcje są jak zawsze w opisie pod filmikiem. Taka masa się udała i teraz będziemy smażyć. Będę smażyć na dwóch patelniach, żeby było szybciej. Patelnię mam rozgrzaną z olejem i wykładam tą masę z cukinii. To jest troszeczkę taka masa jak na placki z cukinii i można powiedzieć, że smażymy taki duży placek. Rozprowadzam wszędzie równomiernie tą masę, żeby była nie za, nie za cienka warstwa, ale też nie za gruba. I kilka minut smażę na średnim ogniu z każdej strony każdy placek. W trakcie smażenia może się okazać, że cukinia jeszcze puści troszeczkę sok i ta masa zrobi się bardzo rzadka. Wtedy dodajcie jeszcze jedną łyżkę mąki, ale niekoniecznie. Kiedyś robiłam i cukinia była bardziej soczysta, wtedy musiałam dodać jeszcze jedną łyżkę, a teraz nie musiałam, teraz było ok. I takie placki z cukinii, wyszło ich siedem, mi się udały, teraz niech wystygną. Póki placki stygną, przygotuję wszystko na nadzienie. Najpierw świeżą zieloną pietruszkę pokroję drobno, a potem pokroję pomidory. Pomidory staram się kroić maksymalnie cienko, żeby smak pomidora nie dominował w tej przystawce. Teraz zrobię taki prosty sos. Do miseczki kładę jogurt, kładę majonez, sól i wyciskam czosnek.
I wszystko dobrze teraz trzeba wymieszać. I na małych oczkach ścieram żółty, twardy ser. Mam tutaj Gouda, może być królewski, może być jakiś inny, edamrycki na przykład. Każdy, jaki Wam najbardziej smakuje, jaki lubicie. I teraz składamy naszą przystawkę. Wykładam pierwszy placek, smaruję go sosem. W trakcie stwierdziłam, że jednak będzie lepiej na <laughs> większym talerzyku. Teraz posypuję wszystko przygotowaną, pokrojoną pietruszką. Wykładam pomidorki, przysypuję to wszystko żółtym, startym serem i wykładam kolejny placek. I tak powtarzamy. Znowu sos, potem znowu pietruszka, pomidorki, serek i znowu placki, aż placki się skończą. I taka pyszna przystawka mi się udała. Jeżeli wiecie, że będziecie teraz jeść i całą zjecie, to można jeść już na ciepło, a jak nie, to wkładam do lodówki i dekorować będę już przed podaniem, chociaż tak naprawdę zazwyczaj jemy nieudekorowaną tą przystawkę, ale jeżeli przyjdą gości, chcecie zrobić wrażenie, to warto udekorować. Ja sobie zostawiłam jeszcze troszeczkę tego sosu, przysypuję pietruszką, wykładam pomidorki, na pomidorki jeszcze troszeczkę żółtego, startego seru i taka piękna dekoracja, taki pyszny torcik się udał. I teraz będę torcik kroić. Taki pyszny kawałeczek, zobaczcie, jaki piękny jest ten torcik w środku, bardzo ładnie się prezentuje, robi wrażenie, robi efekt wizualnie i też jest bardzo smaczny torcik, więc wszystkim polecam. Kochani, przystawka już jest gotowa, torcik pięknie się prezentuje, jest kolorowy, jest bardzo ładny i oczywiście bardzo smaczny, więc ja próbuję.
Przystawka jest bardzo smaczna, jest to bardzo coś ciekawego smaku, nietypowego i nietrudnego w zrobieniu z cukinii, więc koniecznie Wam polecam zrobić, spróbować. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Teraz ten torcik postał kilka godzin w lodówce i można go podawać na zimno, jest też bardzo smacznie. Ale przyznaję, jeżeli wiecie, że zjecie ten torcik szybko, to można go zrobić na ciepło, czyli te jeszcze ciepłe, nie do końca wystygnięte placki przełożyć sosem, przyłożyć serem, pomidorem i wtedy ser tak pięknie się rozpuści, wszystko jest takie miękkie, bardzo takie soczyste i bardzo smaczne, więc ja ewidentnie stwierdzam, że wolę na ciepło tą przystawkę, ale na zimno też jest bardzo smaczna, więc jak macie możliwość zrobić na ciepło, jak wiecie, że od razu zjecie, to jedzcie na ciepło, a jak nie, to podawajcie na zimno. W każdej wersji jest bardzo smacznie i bardzo ciekawie, więc wszystkim życzę smacznego, miłego weekendu. Dajcie mi znać w komentarzach koniecznie, jak Wam smakowało, jak Wam się udało. Czekam koniecznie na komentarze. No i wszystkim do zobaczenia. Pa!